Przeszkody związane z głosowaniem, znikające pulpity zdalne i szukanie winnych tego stanu rzeczy, problemy techniczne zdominowały obrady sądeckich radnych i to na tyle, by wywołać trwającą kilkadziesiąt minut dyskusję.
Pani Przewodnicząca, ja taki formalny wniosek, tak formalny, nieformalny, ale ważny, mianowicie zgłasza mi radny Józef Hojnor, że mu nie działa mikrofon. Nie może zgłosić się do głosu i nie może się wypowiedzieć.
To jest niedopuszczalne, żeby każdy radny pracował na innym sprzęcie informatycznym. Stąd, stąd są te problemy, jakie mamy w tej chwili. Z łączeniem, pan Maciej się już z wyprzedzeniem mówi, że nie będzie się miał możliwość wypowiedzi albo łączyć, proszę dzwonić.
Panie,
A co to jest przedszkole? Proszę ogłosić przerwę, informatycy mają sprawdzić każdego radnego i żeby mógł procedować nad projektem uchwały.
panie Sama miałam problemy przed momentem z pulpitem.
Przerwę proszę.
I jeżeli pan ma też problemy tutaj, jeżeli były zgłaszane, przed chwilą rzeczywiście pan przewodniczący Maciej Prostko z, z, powiedział, że miał problem, nie wyświetlił mu się pulpit.
O trzydzieści minut przerwy apelował z kolei radny Artur Czernecki.
Nie możemy się kompromitować przed opinią społeczną, że my nie potrafimy się połączyć na sesji Rady Miasta.
Zwrócił się także z wnioskiem do prezydenta o zakup jednolitego sprzętu komputerowego na potrzeby Rady Miasta.
Za dwadzieścia tysięcy złotych, to jest może cztery ścianki, które pan produkuje Ludomir Handzel, wyposażył Radę Królewskiego Miasta Nowego Sącza w odpowiedni sprzęt jednolity, taki jak pracują gminy ościenne, starostwie powiatowym, bo to jest wstyd po prostu.
Wyjście z sytuacji zaproponował radny Józef Hojnor, czyli powrót z obradami do sali ratusza.
Gdyby pani była tak uprzejma i rozważyła możliwość, żebyśmy się w ciągu trzydziestu minut honorowo zebrali w ratuszu, to to również zostanie odebrane bardzo pozytywnie przez tych, którzy nas wysłali na służbę do ratusza.
Bo jeżeli przez problemy techniczne uważają państwo, że będzie sesja stacjonarnie, to przypomnę państwu radnym. I to bez śmiechu, panie, panie przewodniczący Macieju Prostko. W niedzielę sto tysięcy, padła liczba sto tysięcy osób, które zmarły z powodu koronawirusa. I wcale nie jest to do śmiechu.
Sytuacji nie uspokoił wiceprezydent Artur Bochenek, który stwierdził, że problemy techniczne stwarza tylko dwójka radnych Iwona Mularczyk oraz Artur Czernecki, w dodatku narażając ratuszowych informatyków na pomówienia.
Ja sam wpłacę jako pierwszy datek na obsługę, na kurs umiejętności obsługi komputera dla pani przewodniczącej, szczególnie myszki, oraz na tableta dla pana przewodniczącego. Może wreszcie wtedy nauczycie się państwo prowadzić sesję.
A ja, panie prezydencie, z pana złośliwości pozwolę sobie w związku z pana wypowiedzią w tym momencie dokładnie co do minuty przekażę wszystkie zdjęcia, które zostały przeze mnie wykonane, każdego jednego pulpitu, każdego jednego pulpitu i tego, co się dzieje tutaj na sali.
Procedowanie dalszych projektów uchwał uspokoiło nieco emocje związane z problemami technicznymi, zapewne do kolejnych obrad.